Hejka, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym filmie. I ostatnio pisaliście mi w komentarzach, żebym przetestował jakiś konkretny sprzęt, a nie myszki, słuchawki i tym podobne rzeczy. Myszki czy słuchawki przydatna rzecz, ale taki Samsung Galaxy S dwa na pewno o wiele bardziej. Właśnie w dniu dzisiejszym dostałem tego smartfona od firmy Samsung, za co bardzo dziękuję. I pomimo tego, że wyszedł już Galaxy S trzy, ten model jest nadal bardzo wysokiej klasy smartfonem, tak więc będzie ciekawy sprzęt do zrecenzowania. I zaraz go rozpakujemy, a za jakiś czas, jak go trochę potestuję, trochę więcej dowiem się o nim, jak działa, po prostu wyrobię sobie też własną opinię na jego temat, nagram recenzję. Tutaj właśnie mam pudełko z tym telefonem. Z przodu znajduje się napis Samsung Galaxy S dwa, podobnie jak po bokach, a z tyłu mamy podane jego najważniejsze parametry. Procesor dwurdzeniowy po jeden i dwie dziesiąte gigaherca, aparat osiem megapikseli z autofocus plus dwa megapiksele dla wideo połączeń, nagrywanie i odtwarzanie filmów w jakości Full H D tysiąc osiemdziesiąt p, Bluetooth trzy zero, wbudowany odbiornik G P S. Jest to telefon z ekranem Super AMOLED Plus, oczywiście systemem Android, Wi-Fi w wersji A, B, G i N oraz ma obsługę, y, D V X H D. Tutaj był zaklejony, ale przed chwilką już tą naklejkę przeciąłem, po prostu żeby było mi go łatwiej otworzyć. No więc tutaj właśnie mam Samsunga Galaxy S dwa. Bardzo fajnie się prezentuje. Wow, naprawdę robi super wrażenie. Jego duży ekran jest naprawdę bardzo fajny. Ale na razie go odłożę i zobaczymy, co znajduje się jeszcze w zestawie. Samsung G T I dziewięć tysięcy sto, instrukcja obsługi, taka mała książeczka, jest w języku polskim. Warranty card. Tutaj w folii mamy adapter z kart SIM micro SIM do takiej standardowej. W drugiej folii są gumki do słuchawek. W kolejnej są same słuchawki. To jest kabelek U S B, a to jest ładowarka. Tutaj mamy w folii baterię i nic więcej nie znajduje się już w tym pudełku.
No więc wracając jeszcze do samego telefonu, na razie nie będę odklejał tych yy, naklejek. No i to praktycznie tyle w tym krótkim filmie. Widzicie, jak ten telefon mniej więcej wygląda. Nie ma go tutaj jak za bardzo pokazać wszystkich wyjść, bo wszystko jest pozaklejane. Więc zapraszam Was do oczekiwania na recenzję, która będzie tak za około dwa trzy tygodnie, gdy po prostu ten telefon potestuję. No i postaram się dobrze tę recenzję po prostu przygotować, żeby fajnie wyszła, bo jest to naprawdę wysokiej klasy smartfon. Więc to na tyle w tym filmie. Dziękuję za poglądanie, zapraszam do skomentowania i oczekujcie ciekawej recenzji. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!